Nasze liceum, poszerzając ofertę edukacyjną, zawarło umowę partnerską z Uniwersytetem Medycznym imienia Piastów Śląskich we Wrocławiu. W ramach współpracy uczniowie klas medycznych o programie poszerzonym biologii, chemii i matematyki uczestniczą w różnego rodzaju wykładach, ćwiczeniach praktycznych oraz innych przedsięwzięciach naukowych, które odbywają się na terenie uniwersytetu i prowadzone są przez pracowników uczelni. Szerzej o tych wszystkich wydarzeniach powiedzą uczniowie klasy drugiej B.
Pierwsze LO prężnie współpracuje z Uniwersytetem Medycznym we Wrocławiu. Warto przy tym zaznaczyć, że nasze liceum znalazło się w elitarnym, niewielkim gronie szkół, które zostały objęte tą umową partnerską. W związku z tym jeździmy na rozmaite interaktywne zajęcia, które mają głównie wymiar praktyczny i nie tylko stanowią okazję do poszerzenia naszych horyzontów, ale przede wszystkim przygotowują nas na sytuację zagrożenia zdrowia i życia.
Na uniwersytecie oprócz zapoznania się z teorią uczestniczyliśmy w zajęciach praktycznych z wykorzystaniem nowoczesnych urządzeń, na których każdy z nas mógł doświadczyć, jak wygląda praca ratownika medycznego. Przy okazji poznaliśmy przemiłe fantomy Brianusza, Wiktorię i Szymona.
Na uniwersytecie mogliśmy doświadczyć namiastki życia studenckiego, odkryć sposób, w jakim odbywają się zajęcia, jak wykładowcy je przeprowadzają, po prostu odkryć uniwersytet od środka. Zajęcia te mogą również uświadomić nas właśnie o życiu studenta i na co warto przygotować się w przyszłości.
Mnie w szczególności spodobało się, kiedy mogliśmy spróbować własnych sił, aby uratować rannego żołnierza podczas wysymulowanej wojny. Do tamtej pory nie miałem okazji zaznania takich emocji, jakie towarzyszą człowiekowi podczas takich sytuacji stresowych. Warunki, jakie przygotował nam uniwersytet, to jest migające światła, dym, słaba widoczność, odgłosy słyszalne z pola bitwy, pozwoliły mi odczuć rzeczywiście ten stres, który mobilizował mnie do wykonania powierzonego mi zadania, od którego mogłoby zależeć życie rannego.